Też jako trener byłam taka sfiksowana, jako zawodniczka, że głównie judo dla mnie było numerem jeden i w zasadzie wszystko podporządkowałam pod judo. I czy żałuję tych, powiedzmy, lat, które gdzieś tam, no tego dzieciństwa, czy imprez, chociaż ja akurat nie byłam imprezową, powiedzmy zawodniczką czy osobą.
Imprez, które ci ominęły.
Nie mówię, że w ogóle nic jakieś, no jestem święta, nie, nie, nie w tym zakresie. Natomiast no gdzieś tam na pewno no, to życie prywatne na drugim miejscu stało niż to judo. Szkoła też u mnie na drugim miejscu stała zawsze niż to judo, więc dla mnie, ja byłam tak dosyć mocno na tym punkcie sfiksowana. Ja bardzo chciałam ten i wynik osiągnąć, ale przede wszystkim to było moje życie i jest moim życiem, dlatego też przy tych porażkach było mi łatwiej te porażki jakby godzić się z tymi porażkami, czy tam jakby rozwijać się, o powiedzmy, dalej, mimo porażek. Dlatego, że to było moim życiem, mi to sprawiało przyjemność.